Dzień dobry, witajcie w kolejnym poradniku do Animal Crossing New Horizons. Dziś pod lupę bierzemy miesiąc lipiec. Nie przedłużając, zobaczmy, jakie nowości pojawią się wtedy na wyspach. Na pierwszy ogień idą nowe owady. Jest ich dosyć sporo, a wśród nich są takie, które spotkać możemy na palmach. Niektóre z nich są rzadkimi i drogimi okazami. W niedługim czasie wrzucę film o tym, jak sprawnie i przyjemnie je wszystkie złapać. Jeśli chodzi o ryby, to są nowości na lipiec. Niektóre okazy są naprawdę interesujące. A w wodach otaczających wyspę pojawią się te oto stworzonka. Z końcem lipca znikną tylko 3 osobniki, warto ich poszukać, jeśli jeszcze ich nie skolekcjonowaliście. Z innych newsów związanych z naturą, w połowie miesiąca zakwitnie hibiskus. A teraz lecimy dalej. 9 lipca odbędzie się turniej wędkarski. Możemy wtedy łowić ryby w określonym czasie i zamienić je na punkty, dzięki którym zdobędziemy unikatowe przedmioty od CJ'a. Oto lista wszystkich rzeczy. Do łowienia ryb koniecznie przygotujcie sobie przynęty, dzięki którym zaoszczędzicie czas podczas turnieju. Dajcie znać, czy w ogóle go lubicie, bo mnie na przykład irytuje to, że ryba czasem nie bierze od razu, przez co nie łapię ich zbyt dużo w jednej rozgrywce. Ale za to 23 lipca znów odbędzie się Bug Off, czyli turniej łapania owadów. Tu już szybciej można uzyskać fajny wynik. Jeśli więc nie załapaliście się na czerwcową odsłonę zawodów, teraz możecie nadrobić zaległości i zdobyć trochę skarbów od Flika. Zasady turnieju są analogiczne do tego z rybami. Lipiec jest spokojniejszym miesiącem, więc to wszystko, co będzie się w nim działo. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i pozytywny odbiór ostatnich filmów. Bardzo mnie to cieszy i już tworzę dla Was kolejne materiały. Jeśli jesteście ciekawi, co to będzie, zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia!